Witajcie moi drodzy, Piotr Wita, Szkrab Wita, Wózki Dziecięce. Dzisiaj nowość u nas w sklepie, model TFK Duo 2 Combi. Zaraz się dowiecie, dlaczego wprowadziliśmy go do oferty, jakie są jego unikatowe cechy. Natomiast podczas filmu dowiecie się, dlaczego ten model warto kupić u nas i również dlaczego tutaj dwie budki są w innych kolorach. Dlaczego wprowadziliśmy go do oferty naszej? Ponieważ jest to wózek, który posiada takie dość unikatowe cechy, których nie ma żaden inny model. Dwie takie główne cechy to jest koła 12-calowe z przodu i z tyłu, które pozwalają poruszać się po naprawdę każdym terenie, więc jeżeli na przykład macie gospodarstwo albo mieszkacie gdzieś pod miastem na takim trudnym terenie, albo chcecie jeździć po jakichś łąkach, chcecie jeździć po ciężkich ścieżkach takich leśnych, to ten wózek na pewno da sobie tam radę. To jest wózek na trudny teren. Żaden inny nie ma tych kółek 12-calowych z przodu i z tyłu. Mało tego, można sobie zamówić koła albo pompowane, albo koła żelowe. Tutaj akurat mamy koła pompowane. Druga taka cecha to jest hamulec ręczny, tarczowy, który pozwala też na przykład przy schodzeniu z jakichś podjazdów, pozwala też łatwiej ten wózek prowadzić, bo zawsze możemy sobie go ręką lekko ścisnąć, żeby nas ten wózek nie ciągnął do dołu. Dlatego na tereny górskie, jeżeli mieszkacie w górach albo na jakimś terenach podgórskich, gdzie są te wzniesienia, gdzie musicie ten wózek sprowadzać z góry, to myślę, że ten będzie bardzo dobrym wyborem, dlatego że jednak dwójka dzieci jakby ma tą swoją masę już w tym wózku i one ciągną do dołu, nie? Więc niektórym ciężko jest taki ciężki wózek utrzymać przy schodzeniu z gór. Gdzie tam jakieś drogi kamieniste, on też da sobie świetnie da sobie radę. Następną taką cechą tego stelaża jest to, że tutaj jest, ta rączka jest łamana, ale jest to dość wydłużona jest w tym miejscu łamania. Dlatego zarówno osoby niskie, Sobie tą rączkę mogą fajnie dopasować, ale również osoby bardzo wysokie. No myślę, że tutaj osoby nawet znacząco ponad 2 metry też nie będą miały problemu. Ja mam 1,85 m i w ten sposób go tutaj prowadzę. Co do cech tego wózka. A, mało tego, że on jest, że ma takie wielkie koła, on nie jest jakiś super ciężki w porównaniu z innymi wózkami bliźniaczymi. Oczywiście nie jest to wózek lekki, no ale to też nie jest wózek do galerii handlowej, chociaż tam sobie również poradzi. Natomiast przede wszystkim on ma spełniać ten wymóg, żeby właśnie być gdzieś na jakiś trudny teren czy w góry. Co ciekawe, wózek ma 79 cm szerokości w najszerszym miejscu, więc wchodzi we wszystkie standardowe drzwi 80 cm. Nie jest to jakiś wózek szeroki, a wchodzi w drzwi standardowe. Kolejne cechy. Zaczniemy sobie od gondol. Tutaj mamy gondolę, którą przerabia się na spacerówkę. Zaczniemy sobie od gondoli. Gondola są bardzo duże, pełnowymiarowe. Tutaj wziąłem sobie dla porównania, mamy tutaj materacyk z TFK Duo 2 Combi i wziąłem z takiego popularnego modelu Bugaboo Donkey 5 materacyk. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale materacyk z TFK jest i szerszy, i dłuższy. A już w Bugaboo te gondolki są dość duże, nie? Także na pewno na zimę, gdzie musimy dzieci ubrać w dodatkowe śpiworki, świetnie się sprawdzi. On jest tutaj zwężany w talii dziecka, czyli w tym miejscu, gdzie są wpięcia. Tu ma 80 cm szerokości. W tym najwęższym miejscu ma 29, ale tu ma 36. Także gondolki są naprawdę bardzo duże. Jak na wózek obok siebie. Dodatkowo mamy tutaj w gondolce przypinaną na magnes wentylację. Panel wentylacyjny.
I teraz może przejdę do tego, dlaczego te budki dwie są różne. Bo u nas oprócz oryginalnych budek z wózka, takich jak tutaj widzimy tą budkę czarną, dostajecie w gratisie drugi komplet budek uszytych już przez nas, jako gratis. Nazwijmy je budki letnie, dlatego że w naszych budkach jest dodatkowy panel wentylacyjny. I na Wasze życzenie uszyjemy Wam te budki w dowolnym kolorze z naszej oferty kolorów. Mamy najpopularniejsze kolory, z których szyjemy budki do innych modeli wózków, ale też jak na przykład by Wam budka z czasem wyblakła, możecie sobie dokupić same takie budki u nas. Także dostajecie komplet dodatkowych budek z dodatkową wentylacją. Jak już tutaj mówiłem wcześniej, w wózku tym gondolkę przerabia się na spacerówkę. Tutaj mamy w wersji, a jest to wszystko bardzo łatwe i zajmuje dosłownie chwilkę. Tutaj mamy spacerówkę. Spacerówkę możemy przekładać przodem i tyłem do kierunku jazdy. Te spacerówki nie są małe. Tutaj mamy oczywiście podnóżek, który dodajemy. Ona tutaj realnie wysokość oparcia to jest około 55 cm. To jest realnie. Szerokość producent podaje 32 cm. No i tu na dole w tym szerszym miejscu jest 32, w najwęższym, ale to też jest miejsce, w którym raczej są bioderka, jest 29 tak naprawdę. Jest to siedzisko dość duże, więc jeżeli macie dzieci rok po roku, też się sprawdzi. Fajna jest regulacja tego siedziska, bo jest ona dwustopniowa. Chyba żaden wózek w tej chwili nie posiada takiej. Czyli mamy regulację w trzech pozycjach, tak jakby kubełkową, ale do tego możemy jeszcze sobie regulować na pasku, tak?
O. Dzięki temu możemy idealnie to położenie siedziska dopasować, no bo oprócz trzech tak naprawdę trzech pozycji siedziska kubełkowego, dodatkowo możemy jeszcze regulować na pasku. Może pokażę też, w jaki łatwy sposób się to przekłada. I już mamy przodem do kierunku jazdy. Przy tym przełożeniu przodem do kierunku jazdy też oczywiście możemy sobie tej oryginalnej tutaj wentylacji używać. No albo oczywiście, jeżeli mamy te nasze gratisowe budki, to mamy cały duży też panel wentylacyjny, który możemy używać jako podgląd tego dziecka przy jeździe dziecka przodem do kierunku jazdy. Także dostaję, myślę, że wózek naprawdę warty polecenia. Jeszcze może pokażę, do jakich rozmiarów on się składa. Oczywiście wózek nie będzie najmniejszy po złożeniu, ale jak sobie wypniemy koła, co też możemy zrobić, to naprawdę do dość małych rozmiarów się złoży. Przez to, że jest tutaj zwężany, możemy do środka te zwężane gondole czy spacerówki włożyć, więc aż tak dużo miejsca on nie zajmuje. Oczywiście, jeżeli zdemontujemy wszystkie koła, no to on będzie bardzo dużo mniejszy. Tak więc zapraszam do oglądania. Można ten wózek zobaczyć. Oczywiście, a jeszcze może powiem, że spacerówki są do 22 kg, co też jest istotne. Jeżeli znajdziecie jakąś ofertę lepszą od naszej, no to oczywiście możecie się do nas odezwać. My spróbujemy zrobić dla Was najlepszą ofertę. Pamiętajcie, że u nas macie dodatkowe budki, które też z czasem możecie oczywiście dokupić, jakby Wam Wasze budki wyblakły, ale one są w gratisie i dodatkowo dostajecie od naszej firmy gratisowy pakiet szkraba.